Pojawia się kolejny moment na tej drodze. W momencie, kiedy zaczynasz doświadczać, to włącza się coś innego. Musisz wiedzieć o tym, że pierwsza twoja jazda samochodem nie była mistrzowska. I wszystko, co robisz pierwszy raz, nie będzie mistrzowskie. Ale to nie jest powód do tego, żeby się zniechęcać albo rezygnować. To jest powód do tego, żeby iść do przodu, żeby się rozwijać. Bo tylko w ten sposób się rozwijamy, doświadczając. I teraz, kto z was w życiu miał jakieś porażki, błędy? Fascynujące. A ja nie miałem ani jednej porażki, ani jednego błędu. Właśnie. Doświadczenie. Nie możesz popełnić błędu, bo jeżeli popełniasz błędy, to znaczy, że twoje życie w ogóle jest jednym wielkim błędem. No jeżeli jako małe dziecko, trzymając się szczebelków w łóżku, robisz krok do przodu i padasz na dupę, to co mówisz? Zjebałem, nie, nie chodzę. No nie udało mi się, nie? No to rezygnuję z chodzenia. Fascynujące. Więc, yy, więc to nie jest tak. I dlatego dziecko ma troszeczkę, troszeczkę inaczej działający umysł, bo ono wstaje i ono mówi, pff, idę dalej. I się nie poddaje. Nie poddaje się, bo my mamy taki schemat stworzony w podświadomości, żeby iść do przodu, żeby walczyć. Tylko uwaga, w świadomości następuje w pewnym momencie blokada. Blokada, która brzmi na przykład, co inni o mnie pomyślą, jak to zjebie. I teraz tak, niby ty wiesz, że za pierwszym razem, za drugim, za trzecim nie zrobisz tego dobrze, no ale boisz się podjąć tego pierwszego razu, bo co inni o mnie pomyślą. I tu zaczyna się zabawa na, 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 na poziomie świadomym. Co inni o mnie pomyślą.